Dzisiaj wedle złożonej Wam obietnicy publikuję materiał o tym, jak zrobić konto na Bybit EU w taki sposób, żeby pozyskać po pierwsze jak największe bonusy, żeby zdać quiz, który umożliwia granie na spot trading margin, czyli czymś takim jak dźwignia do razy 10 oraz generalnie jak to wszystko wygląda, jak wpłacić środki, jak je wypłacić, czym można handlować, po prostu jak to działa w 2026 roku. Więc rozsiądźcie się wygodnie, zapraszam Was do oglądania. Generalnie quiz jest trudny, więc w tym materiale pod koniec również będą wszystkie do niego odpowiedzi. Jeżeli chodzi o giełdę, to aktualnie w Europie lepszego wyboru nie ma. Ja dostaję, nie owijając w bawełnę, oferty od każdej giełdy, tak? Czy od Binance'a, czy od jakiegoś OKExa, od BitGeta, od wszystkiego, co istnieje. Tych giełd jest pełno, na maila z tych większych, czy piszą na Telegramie, proszą, prześcigają się w stawkach. Po prostu uważam, że to jest bezcelowe, bo a, większość z tych giełd nie będzie miała nigdy licencji, ani MiCA, ani MiFID, czyli będą giełdami nieuregulowanymi, przez co można mieć problemy w przyszłości, będzie ciężko się rozliczyć, prędzej czy później Europa, jak i po prostu Polska tym bardziej będą się temu przyglądać. A po drugie, są to giełdy często o gorszej renomie, z mniejszą płynnością, z jakimiś tam sztuczkami, których używają do market makingu, więc Bybit udowodnił na swojej platformie bybit.com, że po prostu działa dobrze. Bybit EU jest platformą europejską z uwagi na regulacje, które po prostu od tego roku weszły i trzeba ich przestrzegać. Więc generalnie działa ta giełda w ramach europejskich przepisów, tak, podlega lokalnemu nadzorowi i to nie jest jakaś egzotyczna spółka zarejestrowana na drugim końcu świata, tylko po prostu podmiot dostosowany do realiów Unii Europejskiej. Po drugie, tak jak mówiłem, jest mnóstwo bonusów, a jako jeden z największych partnerów Bybita w Polsce, no to wynegocjowałem je znaczne. Moja społeczność z nich korzysta, ma je do odebrania bezpłatnie, o tym więc za chwilę opowiem wszystko. Po trzecie, wiecie, transparentność, no bo są jasne zasady, tak? Jest czytelna struktura, są przejrzyste dowody rezerw, czyli użytkownik, czytaj ty, wiesz, gdzie są środki, na jakich warunkach działa platforma, czego możesz się spodziewać, nie? I jakby tego było mało, co właśnie paradoksalnie według mnie jest sytuacją w pełni korzystną, to tak jak widzisz na ekranie, niecały rok temu Bybit przetrwał totalnie największą kradzież środków z ich portfela w historii krypto. Wyszli z tego obronną ręką, skradziono prawie 1,5 miliarda dolarów Ethereum i zamiast właściciel CEO Ben, którego znam, chować tam głowę w piasek, to po prostu od razu wyszedł ze statementem, wyjaśnił, co się stało. Bybit wtedy obsłużył wszystkich, wszystkie wypłaty, kto chciał, to mógł wypłacać, kto się bał, każdy mógł to zrobić bez problemu, więc według mnie to jest ogromny plus, bo giełda przetrwała największą kradzież od hakerów z Korei w historii rynku kryptowalut, więc co ją może zmieść, jak wcześniej udowodniła, że jest po prostu wytrzymała i ma rzeczywiście rezerwy i ma więcej środków niż powinna w zabezpieczeniu. Więc po czwarte, opcje tradingowe. Generalnie tutaj, wiecie, unijne regulacje nie są zbyt przyjemne, ale mimo tego, pomimo faktu, że nie ma jeszcze dźwigni jako tako, to Bybit umożliwia wszystkie na ten moment opcje tradingowe, bo jest spot i jest margin trading, czyli substytut dźwigni. O tym trochę opowiem dzisiaj więcej. A wiem, że dużo z Was czeka na futuresy. Jedyne, co mogę powiedzieć, to to, że one będą, nadchodzą, powinny być w najbliższych miesiącach, ale jeszcze nie wiadomo kiedy, po prostu giełda czeka na przeprocesowanie się licencji MiFID, która jest czymś innym niż sama MiCA. Każdego też miesiąca taka firma audytorska, Hacken, Wykonuje Proof of Reserves dla Bybita i każdy może sobie sprawdzić, że mają ponad 100% pokrycia w każdym tokenie, jakim handlują, jaki posiadają ich klienci. A w tym roku po prostu uważam, z uwagi na to, co się działo w poprzednich, no to wybór giełdy jest mega ważny, tak? Umówmy się, no nikt nie chce z nas dzielić losu użytkowników nieprofesjonalnie zarządzanych giełd. To już nie są te czasy, że powinniśmy się martwić o bezpieczeństwo naszych środków i wiecie, zgrzytać zębami, czy giełda upadnie za miesiąc, czy nie. Przykład było tak z FTX-em. Tam dużo rzeczy poszło nie tak. Środki użytkowników były wykorzystywane do ryzykownych spekulacji. Nie było żadnego realnego nadzoru regulacyjnego. Była zerowa transparentność operacyjna. No i efekt, sami dobrze wiemy, był druzgocący. Mieliśmy bankructwo giełdy, miliardy dolarów strat klientów, zamrożone środki i wieloletnie postępowania sądowe. Więc ludzie tracili wtedy dostęp do swojej kasy akurat w bessie, gdy zakupy były najbardziej opłacalne. Więc w 26 roku teraz, gdy regulacje w Unii są dość ostre i wymagające, no to jeżeli chcecie korzystać z platformy, która do nich się dostosowuje i oczywiście wymaga weryfikacji KYC, ale dzięki temu macie bezpieczeństwo zapewnione, to według mnie jest to najlepsza opcja dla Polaków. Jak pewnie część z Was wie, to 30 grudnia ruszyła oficjalnie ustawa MiCA i w związku z tym każdy, kto właśnie nie ma jeszcze konta na giełdzie Bybit, rejestruje się na nowej domenie, czyli Bybit EU. Dla starych użytkowników Bybit.com nic się nie zmieniło, jeszcze można korzystać z Bybit.com, nie ma jeszcze deadline'u na przeniesienie środków, ale kiedyś będzie trzeba, tak? Za parę miesięcy będzie pewnie po ogłoszeniu właśnie statementu, gdy dostaną licencję MiFID na dźwignię na EU zapewne, jakiś deadline na migrację, na przeniesienie się, na spokojne zamknięcie pozycji i przesłanie środków na Bybit EU na nowe konto, nie? Ale i tak uważam, że warto zrobić te konto już dzisiaj, no bo czeka na Was teraz mnóstwo ciekawych bonusów na start. Można dostać nawet 100 USDC za bardzo proste zadania. Mianowicie, co możecie teraz dostać od Bybit EU, potem wam powiem, co możecie dostać ode mnie. Wchodzicie sobie w zakładkę Rewards Hub po zrobieniu konta z linku w opisie pod tym filmem i tu odbieracie do $100 w nagrodach. Za zrobienie KYC 20 USDC, za wyrobienie karty i zasilenie jej kwotą powyżej $50 dostajecie 20, wpłata na giełdę powyżej 100 25 i wpłata $100 plus pierwszy trade 35 USDC. 3 z tych bonusów to zniżki na prowizję, a za wpłatę macie airdrop 25 USDC wypłacalne w formie właśnie środków normalnych finansowych, które możecie wydać na inne kryptowaluty. Przy okazji, zakładając te konto ode mnie, oprócz 4 bonusów pieniężnych, o których wspomniałem przed chwilą, otrzymujecie też zniżki na prowizje giełdowe, czyli 10% zniżki przypisanej do waszego konta w formie cashbacku, po prostu macie tańsze prowizje, a jak ktoś traduje, nawet kupuje coś 2-3 razy w miesiącu, to są to już dolary, kilka, kilkanaście, dla niektórych kilkaset miesięcznie. Do tego macie, słuchajcie, do $5000 za pierwszą wpłatę. Jest kilka progów, $5000 to jest bonus dla osób z dużym kapitałem, ale nawet wpłacając 200 czy 500 dolarów już można dostać coś od giełdy. A do tego są bonusy z mojego ekosystemu, tak? Czyli dostęp do KDP Premium Plus, warty 1999 zł normalnie rocznie. Jak macie konto na ByBit EU, wchodzicie sobie na kdppremium.pl i tam wpisujecie swoje UID konta, wystarczy mieć 100 dolarów wpłacone. Jak macie takową kwotą zasilone konto, macie dostęp bezpośrednio do tych wszystkich bonusów. Tam są zagrania od traderów ode mnie, zobaczcie na ekranie, jak to wygląda.
Są portfele wielorybów śledzone, są newsy, są przemyślenia ode mnie. Jest po prostu tam więcej niż na darmowym Telegramie oraz na YouTubie. Do tego macie na Discordzie koszar tradingu do odebrania role VIP i sygnały również od traderów, od Dawida, od Degena, od Piotrka. Też Wam pokazuję, jak to wygląda na ekranie. Po zrobieniu konta, po prostu zweryfikowaniu się botem na Discordzie, macie do tego wszystkiego dostęp oraz są co miesiąc dodatkowe konkursy dla VIP traderów. Są na przykład u Degena właśnie konkursy z pulą nagród tam $500 miesięcznie na przykład i 3 osoby wygrywają różne nagrody. Obecnie trwa jeszcze jedna kampania dla osób, które oglądają w styczniu 26 roku. Kończy się 29 stycznia, dlatego warto zrobić konto już dziś. Składa się z dwóch części. W pierwszej z części musicie wykonywać zadania i za to zdobywacie losy na loterię, dzięki którym możecie wygrać airdropy USDC, PlayStation 5, inne nagrody. Macie to na ekranie wszystko pokazane. Łączna pula nagród to jest tutaj 70 tysięcy dolarów, a zadania związane z losami są opisane na stronie, do której link znajdziecie w opisie pod tym filmem. I druga część tej kampanii polega na zbieraniu jajek. <laughs> Czymkolwiek to, słuchajcie, nie jest. Taka grywalizacja. Tutaj dostaje się jajka za zrobienie obrotu na spocie. Po prostu kupujecie kryptowaluty, sprzedajecie, dostajecie jajka. Wtedy można się zakwalifikować do odebrania nagród. Jak na razie pula nagród wynosi 20 tysięcy USDC. Wszystkich uczestników jest tam 20 parę tysięcy, ale zakwalifikowanych jest niewielu, co oznacza, że każda z tych osób dostanie $645 na razie, która spełniła warunki. No i tyle. Więc zapraszam do zabawy, a teraz chcę Wam wytłumaczyć jedną rzecz, czyli grę na dźwigni, jak to działa, jak to będzie funkcjonować. Ja, słuchajcie, tylko dopowiem, że będę nieustannie walczył o więcej bonusów. U mnie zawsze będą one na najwyższym poziomie, najwyższe wartości. Oddaję często część swojej prowizji na poczet tego, żebyście wy mieli lepiej, więc jest to win-win i ja zarabiam i wy. Uważam, że to jest fair, dlatego też tak się rozwinąłem właśnie we współpracy z Bybitem. Słuchajcie, o co chodzi ze spotem, ze spot margin i z dźwignią? Bo dźwigni jako tako jeszcze nie ma, będzie niedługo, tak jak wspomniałem. Jak to działa i jak możemy z tego korzystać? Jaka jest po prostu różnica, tak? No spot, no wiadomo, podstawowa forma handlu. Kupujesz aktywa, kupujesz bitcoina, masz 1 do 1 za kwotę, którą wyłożyłeś, bez gry na dźwigni, bez ryzyka likwidacji, czyli coś na zasadzie, no ryzyko jest mniejsze, taka tylko jaka zmienność jest na danej kryptowalucie, ale nagroda, czyli zysk potencjalny też jest proporcjonalnie zmniejszony. A spot margin to jest taka pochodna spotów, ale tutaj mamy możliwość gry na dźwigni od razy 1 do razy 10, więc nagroda jest wyższa o mnożnik, ale też istnieje ryzyko likwidacji i w momencie, gdy coś spadnie o 10%, macie dźwignię razy 5, to około 50% wam pozycja się cofa. Jak spadnie o 100% pozycja, no to wtedy tracicie kapitał, który włożyliście i tyle, czyli przykładowo 20% spadku z bitcoina na dźwignię razy 5 sprawia, że tracicie całą kwotę, którą włożycie, ale nic ponadto, nigdy więcej nie stracicie niż to, co wyłożyliście. Nie da się zapożyczyć, zaciągnąć środków od kogoś, tak to nie działa, spokojnie. Nieco bardziej szczegółowo Ale bez wchodzenia w jakieś takie, wiecie, zawiłe technikalia, no to spot margin wygląda tak. Twoje aktywa, właśnie jakie masz na koncie Unified Trading Account, też pokażę zaraz z ekranu, służą jako zabezpieczenie twoich pozycji, jak grasz na margin spot. Czyli to jest taka funkcja jak granie na crossie na dźwigni. I dzięki temu możesz zarówno longować, jak i shortować z wykorzystaniem dźwigni, a jeżeli osiągniesz limit zabezpieczenia, to ponosisz ryzyko likwidacji swojej pozycji. Tutaj też na ByBit EU jest, zobacz, taka zakładka właśnie z Frequently Asked Questions a propos tego, jak to wygląda na właśnie margin trading, więc można sobie poczytać, zobaczyć, zastopować na pytaniu, które Cię ciekawi. Ja też link do tego zostawię w opisie pod tym filmem, więc można sobie przeczytać te wszystkie istotne parametry, wartości, ale oczywiście też to tutaj tłumaczę. Więc generalnie tak domyślnie ta opcja Spot Margin jest nieaktywna, ale banalnie prosto można ją aktywować w dwóch krokach. Najpierw na Bybicie wchodzicie sobie właśnie na tym EU zakładkę, tutaj Wam pokażę. Wchodzicie po prostu w handel, tak? Czyli po prostu tutaj, czekajcie, wezmę sobie na język polski, bo oczywiście polski język jest. Mamy język polski, wchodzimy sobie w zakładkę handel, no i w momencie spot wchodzimy w daną parę, nie? Na przykład wchodzimy sobie w ADA do USDC. I następnie w panelu po prawej stronie włączacie sobie tutaj, zobaczcie, po prostu, bądź wyłączacie margin trading jednym kliknięciem. No czyli to jest na polski depozyt zabezpieczający. Tutaj sobie ten suwak klikamy, wtedy mamy, widzicie, cross, mamy dźwignię, razy 2, razy 4, coś tam razy 8. Możemy to sobie odpalić i wtedy rzeczywiście wybrać ten zakres dźwigni. Ale żeby do tego przejść i móc grać po prostu na dźwigni, trzeba, słuchajcie, zrobić quiz. I quiz ma 13 pytań. Już przez nie wszystkie teraz przejdziemy i po prostu, tak jak wam go tutaj ogram, to będziecie mieli te odpowiedzi. Więc ja to przyspieszę, opowiem wam tylko, które odpowiedzi robić, jak to wygląda, żeby po prostu nie nadużywać języka i żebyście nie musieli tego oglądać przez 5 minut. Zaczynajmy. Więc pytanie pierwsze, klikamy w tym miejscu. Pytanie drugie, to jest ta odpowiedź. Trzecie pytanie, sobie przeczytajcie, ta odpowiedź. W czwartym pytaniu jest to ta, w piątym tutaj, szóste, tak jak widzicie, siódme to jest ta odpowiedź, w ósmym pytaniu to jest dosyć podstępne pytanie, więc zaznaczcie oczywiście to, co ja. Dziewiąte, klikacie tutaj, dziesiąte pytanie to jest ta odpowiedź, w 11. Również oczywiście tutaj. Pytanie 12 też dosyć ciekawe, ale da się to ogarnąć. Klikacie to i w pytaniu 13 ostateczna odpowiedź to jest to. Więc mając po prostu, tak jak przeklikane u mnie, macie dostęp po prostu do potem tego margin trading, czyli dźwigni razy 10, nawet na Bybicie EU, takiego substytutu, póki nie ma tego właśnie MiFID license i tej dźwigni właściwej, ale to działa praktycznie tak samo. Więc generalnie co jeszcze? Giełda przede wszystkim dba o bezpieczeństwo, żeby tutaj wszystko było poukładane, więc możecie sobie oczywiście też ustawić take profit, stop lossa, trailing stop lossa.
To wszystko działa w sposób właściwy. Odsyłam Was do tych parametrów, do poradnika o Bybicie.com, w prawym górnym rogu jest. Tam wytłumaczyłem dokładnie, jak to działa. Też jest playlista tradingowa w opisie pod tym filmem. I macie, słuchajcie, filmy z pokazaniem technicznie, jak to wszystko działa, jak tradować, jak podejść psychologicznie do tradingu, jaką przybrać sobie strategię, czego unikać, a co jest według mnie właśnie warte wzięcia pod uwagę tradując, więc tam się z wszystkim zapoznacie. Zachęcam serdecznie, bo warto. No i poza tym, zobaczcie, jak chcecie kupić kryptowaluty na Bybit EU, macie też dostęp zdecydowanie do wpłaty walut fiat, tak? Czyli po prostu doładowujecie sobie w łatwy sposób, na przykład w euro, konto. Zobaczcie, więcej metod płatności. Macie Zen, czyli znaną aplikację, którą promuje Makłowicz. Macie normalnie płatności bankowe, tak? Możecie kartą, Visą, Mastercard, Apple Pay oraz Google Pay. Z tego co wiem, w ciągu najbliższych miesięcy ma być jeszcze Blik, więc będą wszystkie najbardziej takie, wiecie, upragnione metody płatności w Polsce i będzie można sobie z tego w taki sposób korzystać. Więc cały interfejs tego Bybita EU wygląda w taki sposób jak na Bybicie.com. Zobaczcie, tu są te wszystkie kryptowaluty, którymi możemy aktualnie handlować. Jest ich trochę mniej niż na Bybicie.com, ale jest ich dużo, więc te wszystkie najważniejsze i największe są tutaj zdecydowanie widoczne. Całą tą listę właśnie przejechałem, żebyście mieli do tego wgląd. Jest też ta karta, o której mówiłem, czyli po prostu macie kartę do płatności kryptowalutami, macie za zakupy często w pierwszym miesiącu, tak jak teraz widać, 10% cashbacku, więc jest to również fajna rzecz. Wystarczy doładować właśnie konto na 100 USD i tym samym po prostu tę kartę pozyskać. No, płacicie tym za co chcecie, nie? Czy w sklepach, czy za paliwo, no tak jak normalną kartą. Jest to karta od znanego każdemu wydawcy, czyli od Mastercard, więc normalnie po prostu to wam konwertuje krypto na wydatki i tam bierze prowizję 1-2%, coś takiego w zależności od waluty. Ja polecam wybierać walutę rodzimą, czyli jak macie do wyboru USD i PLN-y w Polsce, to płacicie PLN-ami, wychodzi po prostu taniej. I moi mili, to było na tyle. Rewards Hub, tu jest ta właśnie zakładka, gdzie macie te wszystkie nagrody. Tu zobaczcie te bonusy do odebrania, to jest czyste konto na poczet filmu, więc tak to wygląda. Tu macie właśnie te nagrody poziomowe, czyli możecie odblokować te 5000 USDC. Takim macie tutaj po prostu taką tabelkę i są konkretne wytyczne, co trzeba zrobić. Na 5000 USDC trzeba doładować na 50 tysięcy, no i później właśnie sobie wykonać obrót na 5 milionów dolarów, więc dużo. Trzeba na przykład kupić bitcoina i sprzedać kilkudziesięciokrotnie, tak? 50 razy, ale to mogą być różne kryptowaluty, przez jakiś czas można to, myślę, zrobić, jednak macie na to 10 dni na start, dlatego tą nagrodę ciężko odebrać, szczerze mówiąc, ale 350 dolarów, czyli wpłata 10 tysięcy USD i 20 tysięcy wolumenu, czyli kupić i sprzedać bitcoina w ciągu 14 dni to już łatwiej. Macie 350 USDC plus te nagrody tutaj, czyli 100 USDC.
I tym samym finalnie $450 może być dla Was do odbioru. Link jest w opisie do rejestracji, tak jak mówiłem. I gdybyście mieli jakiekolwiek pytania, dajcie znać w komentarzu. Chętnie odpowiem, pomogę, wytłumaczę. Jest to oczywiście platforma, która cały czas jest w ulepszeniu. Powiedzmy, jest to otwarty projekt, będzie nieustannie poprawiany, ale i tak już fajnie funkcjonuje. Nie jest idealna, jest trochę mniejsze liquidity na pewno niż na Bybicie.com, ale można tutaj spokojnie działać i będzie coraz lepiej, więc zachęcam do zrobienia konta. Oczywiście jest to współpraca z giełdą ByBit EU, dostaję za to wynagrodzenie, a wy dzięki temu macie różnego rodzaju zniżki, które możecie potem wykorzystać na poczet tradingu. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć. Publikowane filmy na niniejszym kanale nie są poradą inwestycyjną. Każdy sam decyduje o swoich działaniach na rynku. Nie polecam nikomu kupowania kryptowalut, dźwigni, forexa, NFT, ani żadnych innych aktywów cyfrowych. Po prostu każdy samemu podejmuje tutaj świadomie decyzje. Możliwa jest strata całego kapitału. Uważaj przy większych inwestycjach. Zachowuj szczególną uwagę przy korzystaniu z publicznych oraz prywatnych porad, gdyż na rynku, zwłaszcza rynku kryptowalut, jest dużo oszustw i kryptowaluty cechują się wysoką zmiennością. Szczególnie uważaj przy inwestycjach w nowe projekty, jeżeli na takowe się w ogóle decydujesz. Najbezpieczniejsze historycznie są Bitcoin oraz Ethereum i od tego każda nowa osoba raczej powinna zacząć, jeżeli w ogóle akceptuje jakiekolwiek ryzyko. Filmy, które publikuję na tym kanale oraz wszystkie inne informacje, analizy, posty, jakie są na moich social media skorelowanych z tym kanałem, na przykład na Instagramie, Discordzie, Telegramie, TikToku, traktuj wyłącznie edukacyjnie, a za rezultat swoich działań odpowiadasz samodzielnie.